Witam wszystkich po raz kolejny. Ej, już w drugim odcinku Bad Company dwa. Dzisiaj zimna wojna. Tak, jesteśmy gdzieś na... Czy nie jest Syberia, czy to jest Syberia? Tak, to jest Syberia. No, z tak z tej strony to. W każdym razie, nie, nie, to nie jest Syberia, jesteśmy po drugiej stronie, jesteśmy... Znaczy na Syberii, nie na Alasce. Kurde, myli mi się to. Tak, jesteśmy na Syberii. Baza Rusków. I dzisiaj, jak to jest w tytule Bad Company, czyli tam według tłumaczeń, bo ja bym to dosłownie tak nie tłumaczył. Bad Company dwa, czyli Parszywa Kampania dwa.
Oto więc byliśmy.
Kompania, kampania.
Parszywa kampania.
Parszywa kampania.
Znaleźliśmy się w rosyjskiej strefie, żeby pomóc amerykańskiej operacji wywiadowczej. Prosta misja wsparcia, tak nam powiedzieli.
<laughs> Dobra, znaczy, no, masz rację.
Ale w życiu nic nie jest proste. Prawda?
Haggard, nie mogę uwierzyć, że prowadzisz nas przez kolejne pole minowe.
Ależ proste.
I teraz chciałbym wam przedstawić Sweetwater, czyli ten z ciężkim karabinem, ten po lewej to jest Cezary Pazura, a ten tu Haggard to jest yy,
Formują się tam na Marlowe. Ile mamy czasu? Nie ma sprawy. Będziemy tam za trzy.
Baka. Ale jak on miał na imię? No może mi się przypomnie, może nie, w każdym razie jest to Baka. Stanisław Baka? Chyba, nie wiem. W każdym razie jest to już nasz oddział, którym będziemy walczyć.
Na G P S-ie ani śladu naszego klienta. Czy on na pewno tam jest?
I oczywiście sierżant, sierżant bez imienia.
Tak, o ile dowództwo nie wcisnęło jakiś stary
My jesteśmy Marlow, ten co z tyłu idzie.
Na ile to możliwe? Nieważne. Już prawie jesteśmy. Szykować się.
Ja pierdolę. To była jakaś kurwa. Uratowałeś mi dupę.
Nie zginiesz podczas mojej ostatniej misji.
No i to jesteśmy my.
Marlowe, idziesz na szpicy. Nasz klient będzie tam sam, jak się nie pospieszymy.
I mamy karabin X M dwadzieścia osiem, prototyp. Z celownikiem A C O razy cztery. Więc będzie fajnie. To ma M sześćdziesiąt, oni też mają X M osiem.
Wcześniej czy później będziemy musieli się zmierzyć z nimi. Wcześniej.
Okej.
No to wcześniej.
<laughs> To jest piękny oddział. Tak. Jest to X M osiem, jest to nasz oddział. I teraz mamy już dokładne dane. Mamy cztery granaty, oczywiście w multi jest mniej. Nie da się mieć cztery. trzydzieści na dwieście dziesięć. Drugiej broni nie mamy.
Przesuń się, Sweetwater.
Chwila, chwila. Patrol.
No przecież to jest ten patrol.
Na mój znak.
Jeden.
Walimy na jeden.
<laughs>
Trzy, dwa, jeden.
No uciekł.
Ucieka, zdejmij go.
Cele wyeliminowane.
Dziwnie mi się strzela. Czyli tak, bierzemy Abakana. Jest jeszcze strzelba, ale to nie. Dobra. I granatnik.
Nasz klient powinien spotkać teraz kontakt. Zająć pozycję.
Zawsze taka ciekawostka. Jest kampania i na przykład chcę przełączyć na granatnik. To tylko robi coś takiego, a w multi zmienia broń. To jest ciekawe.
O cholera, to nasz agent.
Ale żeby Acok miał takie powiększenie?
Na celowniku.
Archanioł, tu Bravo dwa, mam na celowniku pojazd z potencjalnym celem o dużym znaczeniu.
Nie, nie, o cholera. Ty pieprzony.
Archanioł, proszę o pozwolenie na eliminację celu.
Sierżancie.
Archanioł, cel jest w ruchu.
Miałem go! Czemu puściliśmy skurwiela wolno?
Nikogo nie zdejmiesz, póki ja ci nie pozwolę. Dobra, kurwa, przyhamuj. Twój czas jeszcze nadejdzie.
Piękne.
Archanioł, cel zniknął. Pojazd nadal w zasięgu wzroku. Tak jest, przyjąłem, Archanioł. Bez odbioru. Słyszeliście.
No i dalej jesteśmy i my.
Dobra, sami to kurwa odkręcimy.
Nie musielibyśmy, gdybyśmy go wtedy rozwalili.
Ruszać się.
Dobra, Bravo dwa, macie pozwolenie na otwarcie ognia. Przebijcie się do pojazdu celu.
Eee...
Świetna robota!
Cholera! Jedzie furgonetka wroga!
No, rozwal. Chcę się dostać bliżej.
Cholera!
Bravo dwa, wróg wystrzelił flary. Spodziewajcie się posiłków.
Dobry. No wybuchnij, no, w końcu.
Granatnik w oknie!
Wow, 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 wow. Ja bym dostał.
Ostatni. Krótka seria. No. Płot. Granatnik od razu. Wszędzie ammo jest porzucane. Wyraźnie pokazuje, gdzie jest wróg. Przez drzwi kulturalnie. Weźmiemy się z jakimiś wandalami.
Kurwa! Ilu ich tam jest?
Dobra, weźmiemy Abekana, bo walę Abekana. Granat. Można oczywiście biec, przeładować. Strzela seriami, więc nie muszę się martwić. Coś nie mam cela. Jak zawsze. Jak czysto widzę jeszcze główkę. Dostał.
Gotowe.
Jeszcze ktoś? Bez przesady. Dobra, wejdźmy wyżej. Nie ma drabiny.
Śmigłowce wroga!
Opuszczają się z niego na lina!
Wow, ho, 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 ho. Ktoś mi ścianę zabrał. Zapominam, że tu jednak nie mogę się chować za ścianą, bo może jej zabraknąć w pewnym momencie. Jedźmy niżej. Mm, tam był. Mm. Powiem tak, chciałbym się dostać, ale nie będę przez okno przechodził. To było dobre. O, teraz. Niestety tam mu się nie wzięło. Nie, granat! Nie! Jo. Co ja robię? Co ja tutaj robię, to tym bardziej nie wiem, ale co ja robię ogólnie? Chyba chcę się zabić. Dobry. Chyba się mylisz.
Nie ma go. To co już? Idziemy. Nie będę przez okno, nie lubię przy ok- okien. Szczerze powiedziawszy... A niech będzie. Lubię ciężkiego. Wow!
Ciao!
Sierżancie, mam wezwać wsparcie lotnicze!
Sam to zrobię. Archanioł, tu Bravo dwa. Proszę o wsparcie lotnicze w naszym kwadracie. Jesteśmy pod ogniem pojazdu pancernego i C K M u. Pozycja jeden dziewięć sześć cztery cztery Alfa.
Wow, wow, wow!
Bravo dwa, wsparcie w drodze.
Zauważył mnie.
Mamy jednostki blisko waszej strefy. Przewidywany czas przybycia jedna minuta. Trzymajcie się.
To będzie kurewsko długa minuta!
Przyjąłem. Trzymamy się. Bronimy się, aż przylecą samoloty.
Ty, kąśliwą ironią!
Piękny klimat.
Dalej, kryć się! Kurwa! No kiedy będzie to cholerne wsparcie?
Jeszcze trochę trzymać głowy nisko i schodzić im z linii strzału.
Przyjąłem, sierżancie, ale za pół minuty nie będzie się już gdzie chować.
To wykopiesz sobie dziurę w ziemi.
Czemu do mnie strzelasz?
W porządku, Bravo dwa, wsparcie dostępne.
Pięć, lornetkę.
Musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd. Powtarzam, musicie ręcznie namierzyć wrogi...
Tu zero sześć jeden, odległość cztery kilometry, trzymajcie się, rozpoczynamy nalot.
Dobra robota, Marlow! Obserwuj niebo!
Obserwuję czołg.
Cele potwierdzone, przygotować się na uderzenie.
Na ziemię! Wszyscy na ziemię!
jeden.
Wow. Dzięki za wsparcie. O, jak go przywaliło. <laughs> Widzieliście to?
Będzie po tym.
No, będzie po tym ślad. Widzicie?
Trafienie potwierdzone. Wesołych świąt, Brawo dwa.
To było naprawdę piękne.
Naprzód! Pojazd, którego szukamy, musi gdzieś tam być.
Dziękujemy.
No.
K M w tamtym budynku!
Robi się! Czterech po lewej, czterech żołnierzy.
Dobra, to chyba kontra.
I budynek się zawalił.
Tak!
Siadujmy. Ammo.
Czysto!
Strzelba, ale strzelby nie biorę. Albo... Zamiast tego. Dobra, jest pełny magazynek. Teraz zróbmy wejście. Chyba się popisałem. Mogę do niego wskoczyć?
Jazda, zabezpieczmy pojazd. Wynośmy się.
Dobra, wy się tam zajmijcie. Wow. Gincie! E, co jest? Mm. Nie, dobra, nie będę się bawił. No mówiłem, włączę przycisk jak w poprzednim odcinku. Magiczny przycisk do nagrywania.
Słyszę pojazd.
Już mnie, już mnie, no nie! Dobra. Teraz rozważnie. Rozważnie. Do granatnika. Pojazd jedzie, ja się schowam. Pojazdu nie ma.
Nie podnosić się!
Dobra, nie żyje. Pojazdu nie ma.
Jazda, zabezpieczmy pojazd.
Granat.
Jasną cholerę.
Ile dużo mają w tych granatów.
Cholera, jest ich więcej.
Dostał. Teraz mogę sobie przeskoczyć. Wow. Mam jeszcze dwa naboje. Znaczy trzy strzały. Dwa w zapasie. Nie ma go.
Macie granata, a ja sobie zrobię otwór. Dobra, przoduj. Macie. To jest ogólnie ciężka trochę misja. Dobra, mamy krytyka. Wow, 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 wow! Jo! Nieźle nawala. Wszyscy? Chyba. Dobra, to co, do pojazdu. Nie ma znaku.
To jest! Szybciej się nie da!
Nie, to diesel!
<laughs>
Zamknij się, Haggard! Po prostu prowadź!
Diesel. Ale nie pali chociaż.
O kurwa!
Co jest? Jedź! Marlowe, pilnuj naszej szóstej i zdejmij cele, zanim się zbliżą!
Próbuję.
Tu brawo dwa! Mamy pojazd! Z lewej i prawej dostajemy ostrzał z broni małokalibrowej! Przystępujemy do ataku!
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
Biłeś cel.
O kurwa! Granatnik!
Marlowe, zdejmij cel!
Staram się.
Cholera, ale na tej drodze ruch!
Nie mogę utrzymać się na drodze!
Jazda, cholera!
Jest ładnie. Przeżył. No i nie trafiłem.
Haggard, uważaj!
Jasna cholera, nic nie widzę.
Jazda! Znów się zaczyna! Nadjeżdżają wodniki!
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce?
Gazu!
Jasna cholera, doganiają nas!
No!
Haggard! Zjedź tym cholernym złomem z drogi!
Co się stało?
Robi się, panie sierżancie.
Ja... Nie, to jest niemożliwe. Co, od początku?
Już do mnie!
To jest! Szybciej się nie da!
Nie, to diesel!
Celni są jakoś.
Zamknij się, Haggard, po prostu prowadź.
O kurwa!
Co jest?
Nie! Marlowe, pilnuj naszej szóstej!
No, staram się.
Zdejmij cele, zanim się zbliżą!
Tu brawo dwa! Mamy pojazd! Z lewej i prawej dostajemy ostrzał z broni małokalibrowej! Przystępujemy do ataku!
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
Au, Rozwal je! Nie pozwól, żeby się zbliżyły!
No to jest trochę celniejsze.
Niezły strzał, Marlowe.
Trochę za bardzo odrzucam.
Cholera, ale na tej drodze ruch!
Nie mogę utrzymać się na drodze!
Jazda, cholera!
No, granatnik. Granatnik! No nic nie poradzę, jeden strzał jest po mnie.
A, zbliżają!
To jest niemożliwe, do jasnej cholery. Macie granata.
To jest! Szybciej się nie da!
Nie, to diesel!
Ja jeszcze trafię.
Zamknij się, Haggard, po prostu prowadź.
No. Z granatnika, zawsze mi dobrze szło z granatnika.
O kurwa!
Co jest?
Jedź! Marlowe, pilnuj naszej szóstej i zdejmij cele, zanim się zbliżą!
No ale jedziecie po takiej drodze.
Tu brawo dwa! Mamy pojazd! Z lewej i prawej dostajemy ostrzał z broni małokalibrowej!
Dobra, jest.
Przystępujemy do ataku!
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
Jeszcze? Nie ma. Gdzie jest?
Cholera, ale na tej drodze ruch!
No i dostał.
Nie mogę utrzymać się na drodze!
Jazda, cholera!
A, zbliżają się!
Aha, dostał.
Haggard, uważaj!
Jasna cholera, nic nie widzę.
Jazda!
A tam kolejni. To jest po prostu niemożliwe, że mnie tak trafiają.
Znów się zaczyna! Nadjeżdżają wodniki!
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce?
No próbuję.
Gazu!
Jasna cholera, doganiają nas!
Strzelam.
Haggard! Zjedź tym cholernym złomem z drogi!
Robi się, panie sierżancie!
Jest. Rozwalony.
Nieźle!
Dało się. Jesteśmy dalej.
O kurwa!
Jazda, cholera!
Utknęliśmy, dalej rusz się!
O kurwa, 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 kurwa!
Marlowe, strzelaj!
To się nazywa mieć szczęście.
Hej, dupku, i jak jeszcze?
Brawo dwa, uważajcie. Zbliża się kilkukrotnie wroga.
Co?
Nie dosłyszałem, Archanioł! Co, wroga? A, kurwa, nieważne!
Hawok!
Słuchaj, Hagar! Dowieź nas do tego cholernego tunelu! Byle szybko! Padnij!
Strzela! Uwaga!
Szybciej! Tempo! Tempo, tempo!
Teraz celnie, teraz celnie, teraz celnie.
Nie no, kurwa, to chyba jakiś żart!
No zeszczelałem!
Zestrzelmy ten śmigłowiec!
Znaczy, zeszczeliłem!
Strzela!
O, udało się. No nie lubię tej misji, nigdy jej nie lubiałem. Wszędzie śnieg, wszędzie wrogowie, wszędzie wodniki.
Cholera. Wszyscy cali?
Ax?
Tak. Sweetwater.
<laughs> No. Tak. Jakoś nie widzę śniegu. Ale trochę ciepło zrobiło w tym tunelu.
O, bardzo ciekawe.
Mhm. Jakaś skrzynka i coś.
To atrapa, co znaleźliście.
A trapa, ser?
Imitacja. To była próba na sucho.
Próba czego, ser?
Pracują nad jakąś bronią. To, co wiemy, wystraszyło nas jak jasna cholera. To, czego nie wiemy, przeraża nas dużo bardziej. Potrzebujemy informacji. I to na wczoraj. To będzie wasze... Hmm? Tak. Dobra. Słuchajcie, muszę się tym zająć. Mam dziewięć oddziałów siedzących w gównie głęboko po samą szyję. Więc od tej pory pracujecie dla nas. Musicie być nie tylko najlepsi, ale niekonwencjonalni i niebezpieczni. Jeśli się dobrze sprawicie, wszyscy będziecie mogli wrócić do domu.
Ser, co pan ma na myśli, mówiąc do domu? Do domu w sensie do domu?
Tak. Dacie radę?
Damy radę, sir.
Wracając do tego obiektu. Mamy w Boliwii człowieka, to specjalista. Nazywa się Aguirre. Dacie mu to.
<laughs>
A, no i witam w Wydziale Operacji Specjalnych.
Co tu się stało?
Wygląda, że o emeryturze mogę zapomnieć.
Znowu. <laughs>
To się stało. Znowu.
Wydział Operacji Specjalnych! To jest kurwa to!
Boliwia.
No, Boliwia. Jeden się cieszy, jeden nie wie co powiedzieć, jeden zaskoczony. No, spas odkryty, dwa przekaźniki zniszczone, więc tak. Dziękuję wszystkim za uwagę. W następnym odcinku Jądro Ciemności. Nie była ciężka, była to trochę ciężka misja, więc w każdym razie dziękuję wszystkim za uwagę. Cześć, trzymajcie się.